Ale mam rozjebanego downa. Kurwa, obszernego downa mam.
Który nie miał nogi.
Kurwa! Ty, bandyta idzie za tobą! Błaszczyk, bandyta! I tam, że 500 metrów w 5 minut.
Go do B wcisnął, szczerze.
Ale to chuj my robimy drugi raz tą pierniszczę.
Czekaj, wy to pod względem humoru robicie?
Humoru i charakteru.
Humor, charakter, zachowania, ale bardziej intelektualne, no.
Ogólnie
Czemu ja jestem w B, a nie w E albo F?
Bo jak się denerwujesz, to jesteś irytujący. Czekaj, dzisiaj na niemieckim było super, ale czasami jak ci coś odwali, to siedzisz jak przyjebany jak paka gwoździ.
Wiesz co jesteś, jak spadasz z dachu.
Ej, kurwa, ja czasami, jak ja spadam, z dachu,
Ja czasami
Jak czasami spadam z dachu, to jest zajebiście.
Jak spadłem z dachu, to czasami miałem lepszy humor niż czasami
Ale
Czasami jak się spadnę z dachu, jest zajebiście, nie?
Kurwa. Czemu ja mu nic nie zadałem z W? Czemu on tak tankuje?
Ej, Vex idzie tutaj. Vex jest tutaj.
Dobrze, Błaszczyk, dobrze! Dobrze, dobrze! Dobrze, kurwa, pomściłeś mnie.
Co?
Pan jesteś.
Ej, Vex może iść na topa.
I rozjeb mu Control Warda. Możesz przy okazji.
Nie opłaca się.
Ping, kurwa, nie mogę!
Szotuj.
No chuj mi kurwa pierdolę.
Ja mam ping, kurwa, 700 pingu! 700! Nie mniej, więcej, kurwa! Więcej pingu, 2000!
Szybki, czekajcie, znalazłem na Allegro szybki laptop do szkoły i nauki. 1700 zł. Laptop do nauki zdalnej, 1500. Ulala, ten może.
A, jeszcze nie dodałem tutaj tego.
Czyli szybki laptop.
Jak to się nazywa? Jak się to nazywa?
Jak się to nazywa? Jak się to nazywa? O kurwa, Intel Celeron, liczba rdzeni 2! Ulala!
Jakim to było języku? Pana kurwa Leblanc. Nie mogę.
Kurwa, czemu on tak zapierdala?
Też chciałem się dowiedzieć.
Czemu on tak zapierdala? Czemu on tak zapierdala? Kurwa mać!
O kurwa, to było mocne.
No dawaj.
Mapy.
Mi też, ale no zagram, no. Znaczy ta mapa nie jest aż
Błaszczyk.
Tam prąd bije. Dawaj. Dołącz.
Ej, kurwa!
Proszę.
Mam krzywdę.
Jest?
Przez religię jak coś, nie?
No ty
Który nie miał nogi.
Debilu! Nie dało się, no jaki ty jesteś chuj. Ja się uleczyłem bardzo mało.
Ej, kurwa, kurwa.
Jest taki, Jest taki trójkącik na dole.
Nie miałeś hydry.
This is a large skill gap between your teammates. Chyba chodzi o szyńca.
Co ty kurwa gadasz do mnie? Obraźliwe rzeczy?
Nie broń szyńca.
Dobra, robimy vote kick. Dla mnie vote kick Szyniec.
Ej. Zypierdalaj.
To jeszcze raz, no nie wierzę.
O kurwa, chyba mi wypierdoli zaraz Discord.